Bring me time, give me one more try. Hear what I wanna do. Until the morning hours touch the sheet of our bed that not belongs to us and not to you.
Witajcie, moi drodzy, w nowym odcinku Never Alone. Dryfujemy sobie jakąś ikrą, Boże, co ja gadam, jaką ikrą?
Tavra tuvaġaruamun tikitchuq.
Taflą wody. Dobra, może przejdziemy dalej. I hopa.
Aglaan tuavitpagviitchuq.
Dobra, mam nadzieję, że teraz jakoś... Aha, czyli tutaj pewnie znowu musimy wykorzystać nasze kręciołki, naszą broń. Nie wiem w ogóle, jak to nazwać. Co prawda to ma nazwę, ale kurczę, oho.
Siku nalunaqtuq qanuq igliġniaqtilaaŋa.
Oj, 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 oj. O cholera. Okej. Czyżbyśmy... Dobra, teraz będziemy liskiem. Lisku, hopaj. I idziemy po prostu do przodu. Hop. Nie wiem, czy lisek doskoczy. Dobra, doskoczył. I hop. Lisek, lisek. Idziemy. Hop. Hop. Dobrze, dobrze idzie. Oj, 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 tam się wali. O fuck. Szybciej, lisku. Szybciej. Bo to się zaczyna robić. Wow, wow, bardzo niebezpieczne. Dobra. Jak najszybciej. O Matko Święta. Dawaj, dawaj. Bo nie wiem, czy to czasem tu się mi nie zawali i by było dosyć niefajnie. Skoczysz? Skoczysz, dobra. Ona wyżej... O Boże, nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba szybko spieprzać, ponieważ znowu nasz misiek za nami biegnie, a ja nie chcę, żeby mi coś zrobił. Tak zwane brzydkie kuku, hopa. Hop. Cholera. Żeby tylko się, cholera, nic złego nam nie przytrafiło. Wow. Wow, co ja zrobiłem? Do cholery. Jezu. No nie, jeszcze nie gdzieś nam zabił liska. Dobra, uciekamy dalej. Trzeba po prostu poczekać, bo zauważyłem, że ta tafla lodu się obniżyła, więc działam jak najszybciej. Dobrze, że lisek nam przywołuje te różne cuda. Hop, oj, cholera, troszkę się... Szybciej, szybciej, hop. Bardzo ładnie. Jak na razie dobrze idzie. Chociaż za pierwszym... Oj! Hop, hop. A tu co? Co tu się dzieje?
Won! Won! O Boże. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę utonąć. Ej! Dobra. Nie jest źle. Mamy rybki. Duchy ryb. Ciekawe, ciekawe. Teraz, lisku, możemy skoczyć, nie? Hop. O nie, jak zwykle mi się nie daje za wygraną. Świetnie. Znaczy, nie świetnie. Co ja gadam, jakie świetnie. Hop, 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 hop. Oho, teraz będzie. Wow! To było dobre. To było bardzo dobre.
Pisaasuġumiaġalugu nanuq annakkuvit.
A fajnie.
Piŋatitaaġviitchuq.
Fajnie ten wódz plemienia, można powiedzieć, że lektor, fajnie gada.
Kaakami nanuq nikatitalaitchuq.
Tak trochę sepleni, ale to nadaje klimat tej grze. Możemy sobie zobaczyć ciekawe rzeczy. A tu gdzieś mieliśmy o, mamy naszego arktycznego liska, który jest słodziutki niczym cukiereczek.
Aglaan tamanna nuna allauruq.
Dobra, hop. I hop. I wow! Hop. Okej. Albo nie, nie, nie! Lisku, nie, bo cię zgniecie. Poczekaj. O Boże! Oj. Nie pisz, bo mi tak szkoda, jak ten lisek piszczy. Jak mi się smutno robi. Dobra, niech ta tafla z powrotem da tak do góry. Bo ja nie chcę znowu ucierpieć. Dobra, jak najszybciej. Hop. Tylko uważaj, lisku, proszę cię. Okej. Ostrożnie. Fuck. Nie. O Boże, jeszcze liska zabiłem. <clears throat> Znowu tutaj. To mi się nie uśmiecha. Wow. Dobra. O. Jak najszybciej, jak najszybciej.
Nuktallaniqsuq qanupayaaq.
Do góry. Hop. O Boże, nie. Nie, nie, nie. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Cofaj się, cofaj. <clears throat> Okej. Dobra, lisku, chodź. Chodź, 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 jak najszybciej. Dobra, poczekamy tutaj. Mam nadzieję, że ciebie nic tam nie zgniecie. Uch, na szczęście nie. Hop. Dawaj do przodu, dawaj do przodu. Tu się zatrzymamy. Nie chcę, wiecie, szybko robić, bo wtedy się wszystko spierniczy. A tak to... Jezu! O Boże! Szybko, lisku!
O Boże, nie! O Jezu, myślałem, że już spartolę to. Lisku, chodź, czemu się boisz? Nie bój się. To tylko ja, mała dziewczynka, która zamroziła sobie 4 litery i chce uciec jak najszybciej z tego czegoś. O Boże, znowu ten. O Boże, nie.
Taapkuak tikiłłakkaak nannum sirraŋa.
Hop.
Aasii piyumagilipiksuaġaik tikiłłaktuak.
Cholera. Ej, uważaj. Hop. O Boże, nie! O Boże, nie! Jeszcze drgania nerwów miał. <clears throat> Aha, bo to w sumie... Czekajcie, bo to... Zostaw moją dziewczynkę. Boże, jak to brzmi w ogóle. Nie, nie, nie. Idź mi stąd. Won. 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 No pójdziesz stąd czy nie? Nie? Won. Tak mnie nie zdobędziesz. O Boże, tego się nie spodziewałem. O Jezu, ta gra jest brutalna. Ja nawet się tego nie spodziewałem. Dobra, jak najszybciej liskiem. Jak najszybciej liskiem. Dobra. Hej. Dobra, ale co ja mam teraz zrobić? Cholera. Co ja mogę teraz zrobić? Właśnie. No bo tu nic nie mogę, chyba że... Ho! Ho! No nie, znowu. Hej! Wow! Zostaw mojego liska w spokoju. O Jezu, nie! Matko Święta, nie wiem, co ja mam do cholery teraz tutaj zrobić, powiem wam szczerze. Jest to troszkę dla mnie zagadkowe, bo myślałem, że może... Nie, tamto on nie doskoczy. No hop, hopsiaj. Oj, uważaj. Op. Dobra. A czekaj, jak ja tu zejdę teraz?
Wow, wow, wow. Wow, do góry, do góry, do góry. Wow. A, coś takiego. Okej, wow. Rozumiem. Hej. Zostaw mojego liska. Znaczy moją dziewczynkę. W spokoju. Wow. To nie tak miało być. Dobra. Zostaw ją. Faili w tym odcinku. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale to jest naprawdę <clears throat> trudne. Hej. Uhuhuhuhu. Dobra. Hej. Wow. Do góry, do góry, do góry. O właśnie, o to mi chodziło. Zostaw tylko dziewczynkę w spokoju. Wow. Nie! A Jezu! <clears throat> Nie skoczył mi w ogóle do tyłu, nie rozumiem tego. Shit. Hop. Hop. Oj. Hej, niedźwiadku. Hop, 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 hop. Do góry, do góry. Pięknie. Do góry. Chodźcie, chodźcie. Może w końcu uda.
Tavra annakkaluaqtuk aglaan ilitchuġiruk qanuqpiaqtilaaŋa nunam atimigni.
Pewnie tak będzie zaraz za mną jeszcze gonił. Gejzery? Okej.
Niviaqsiaġrualugulu tiġiganniaġlu imaaqtuk. Aasii taġium aŋalatkaqsivḷugik.
Wygląda na to,
Taġium igukkaik qaiġusuŋiñun taaqpaum.
że złapał nas wieloryb. I sobie płyniemy w jego wnętrzu.
Araa qanuqtik taimma ipiŋitpak.
Super. Zawsze marzyłem o tym, żeby pływać we wnętrzu wieloryba. Ciekawe to będzie przeżycie, ciekawe. Swim. A, jak nacisnę spację, to trochę szybciej. Dobra, lewo w prawo. Lisku, może pójdziemy tu, co? Chodź, Lisku. Zobaczymy, co nas tu czeka.
Nie tak. Hop. Dobra, sople strącone. Ale tu coś było. Jak był nasz wilczek. Tylko teraz nic się nie robi. Dobra, może jednak pójdziemy do przodu. Zobaczymy, co tu będzie. Cholera, tu jest woda. Tu jest woda i nie wiem, czy ja mam do niej wejść. Ale zobaczymy. Dobra, przynajmniej teraz mi nie tonie. Ale pytanie... A, dobra. Chciałem się pytać, jak? Jak mam nurkować? A na szczęście... Dobra, tu coś trzeba zrobić. Dobrze, ten lód mi nic nie robi w sensie krzywdy. Hop, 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 hop. Dobre. Dziewczynecko, wskakuj, moja droga. I teraz hop, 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 hop. O Boże, nie tak to miało być. Hop. Dobrze. Teraz dziewczynka spróbuje tu wskoczyć. Mam nadzieję, że mi się uda. Okej. Do góry. Hop. Aha, nie da się. Czy muszę normalnie skoczyć? Spoko. Dobra, dziewczynce się udało i teraz znowu. Je! Oho, żeby tylko na głowę nam nie spadło. Mam nadzieję, że woda się nie będzie zaraz podnosiła. Okej, coś zrobiłem. <clears throat> Tylko pytanie, czy ja muszę teraz zanurkować? Chyba tak. Dobra, płyniemy. Teraz liskiem. Aha. Chwila. Muszę zaczerpnąć świeżego powietrza, bo to się źle może skończyć. Płyń, lisku, płyń. Jesteś żwawym lisem, więc uda ci się to. Wierzę w ciebie. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Dobrze. Okej, czyli takie było rozwiązanie tego czegoś. Dziewczyneczko, chodź tu, moja droga. Chwila, może lisek się przesunie. Nie, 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 nie. Lisku, poczekaj. Dziewczynka też musi wejść. Okej. No, teraz możemy iść do góry. <clears throat> Chodź, idziemy do góry. Hoppa. No, czekam na dziewczynkę. I teraz... Aha, teraz powinno tu coś, tak? Hop, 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 hop. No ale... Ja tu nic nie zrobię. A tu chyba też nic nie rozwalę.
Więc znowu mnie czeka jakaś łamigłówka. A. Okej, ona tutaj podejdzie, dobra. Hop. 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 Okej. Dobra. Teraz trzeba tam chyba doskoczyć. Spoko. O Jezu! Dobra, nic się na szczęście mi nie stało. Więc zrobimy to jeszcze raz. Hop. Hop. Okej. Czekaj, jak się przełączę teraz. O! Pięknie się udało. Hop. Dobra, lisek powędrował tu, gdzie chciałem. Znaczy w sumie chciałbym, żeby tu dziewczynka też mogła wejść. Tylko że ona nie dosięgnie. <clears throat> Chyba że lisek tutaj bliżej podejdzie. W dół. Nie. A tu coś jeszcze jest. A. Chwila, moment. Nie w tą stronę. Hop. Prawie. Okej. I co teraz? Co tam się stało? A. Wow, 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 wow. Dobra, lisek, chodź tu. Chodź tu, lisek. Tylko kurde. Powiem wam szczerze, nie mam pomysłu, jak dziewczynka ma się tu dostać. <clears throat> Ponieważ... Hop. Ponieważ to za bardzo... Tutaj... To jest za bardzo u góry, więc... To mi troszeczkę koliduje. A dziewczynka tak wysoko nie dosięgnie, ani się tu nie odbije, ani nic. Cholera. Co tu zrobić? Co tu zrobić, żeby ona mogła się na to zawiesić? Cholera, no nie mam pomysłu, powiem wam szczerze. Jak na razie. Jak ona może tu się zawiesić? Tam nie przejdzie, chyba że nie. Ej, uważaj! Chwila, moment, może jeszcze raz. Nie, nie, nie. Lisek ma być. Hop, dobra. Podjedziemy sobie liskiem tutaj do góry. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobra. I teraz tak.
To idzie w ten sposób, ale... Ona się w żaden sposób nie może tu zaczepić, a to kurczę nie pójdzie w żaden sposób na dół. Chyba że mam pomysł, tylko musi mi się to udać. Bo chcę się zaczepić... Cholercia. Chcę się zaczepić na to tak bardzo, <clears throat> żeby móc to ściągnąć, wiecie? Chyba że teraz ona się jakoś... O, właśnie. Hop. Wow. Spokojnie, spokojnie. A, jejku, jejku. Hop. Okej. No, podjedź tu bliżej, dobra. Hop, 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 hop. Dobrze. Nie tak! Oj! No ale żyje. To jest najważniejsze. No, lisek też żyje. Dobra. Przynajmniej rozwiązałem zagadkę, wiem, jak to trzeba zrobić. Chodź tu. To coś. Jeszcze niżej. Wow, nie tu, nie tu. Dobra. Teraz tak. <clears throat> Nie! Nie, bo mi tam to zniknie. Do cholery. <laughs> A ty, hop. Dobrze. Hop, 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 hop. Dobrze. Okej, udało się. O, nareszcie. Prawie jak Arivald z Księcia i Tchórza. Hop. Niżej, niżej. Okej. Teraz troszkę wyżej. Wyżej, wyżej. Może trzeba się przesunąć. Hej. A nie. Dobra, nie trzeba tak. Hop. Ej! Było blisko. Było bardzo blisko. Nie, nie chcę liskiem, chcę dziewczynką. Trochę dziwnie to brzmi, wiem. Ale... Hop. Do góry, do góry, do góry. I lisek. Okej, hop. Do góry, do góry. Hop. <clears throat> Dobra, hops. I idziemy dalej. Chodź, lisku. Okej, hop. Skoczysz tu?
Nie skoczysz, ale ci pomogę. Dobra, idziemy do góry. O, uważaj tylko. Hop. Yeah. Wow. Wow. Uwaga. Coś mi się wydaje, że musimy do góry iść. Ej, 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 ej. Cholera, nie wiem, co tu trzeba zrobić. Czy lisek coś zrobi za mnie? Hop. O Jezu! Coś mi się wydaje, że chyba jednak tu trzeba z liskiem iść. Ui! Oj! Chodź tu, lisku. Lisku. Chodź. Dobra. Hop. No dobra, ale za co ja się zaczepię, skoro... I hop. No ale lisek... Jejku. Oj, oj, oj. Podwójna śmierć. Chyba jednak nie. Coś trzeba zrobić i na górze, i na dole. Aha, już wiem, mam pomysł. Więc tak. Chociaż nie, bo jak... Nie, czekajcie. <clears throat> Pójdźmy na razie na górę. Dobra, rozumiem. Lisek musi być na górze, żeby tu przejść, ale... Coś tu jeszcze jest, tylko nie wiem co. Muszę to zobaczyć. Aha, tędy nie przejdę, bo tam lisek musi iść. Dobra. Rozumiem. Tu coś jest? Nie. Więc tak. Najlepiej jakby tu lisek został. Lisku, możesz tu zostać? Bardzo bym cię prosił. Zostań tam, zostań. O, w ten sposób, dobra. Dobra, i teraz trochę się rozhuśtajmy. Tak, żeby wskoczyć na to coś. Teraz szybko. Okej. Dobrze, że to nie znika za szybko zaraz tamto, bo wtedy by było dosyć... Wow! Przesranie. I teraz tu. Hopa! Pięknie to wyszło. Tylko... Pytanie. Co dalej? A. Nie, nie, nie. Tu niżej. Hop. Hop. Dobra. I teraz lisek do góry. Do góry. Oj.
Lisek do góry. Dobra. <clears throat> Udało się. Teraz to rozwalimy. I piesek może... Boże, piesek, lisek może przejść do nas. Fajnie. Tylko nie wiem, co dalej. <laughs> Aha. Okej, już wiem. No, ładnie to wyszło. Tylko że nie wiem, jak ma przejść lisek. Okej, już będę wiedział jak. Okej, czyli teraz tutaj... Wow, a gdzie ten lisek mi sobie powędrował? Chodź tu, lisku. Chodź, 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 chodź tu. Dobra, gdzie my musimy iść? Chwila, moment. A, bo my się teraz tu nie wydostaniemy, więc musimy płynąć. Dobrze, dobrze lisek tutaj pokazywał. Okej. Dobra, no to płyniemy. Płyniemy, płyniemy. Płyń, lisku, płyń. Jesteś żwawy i zwinny. Dobrze sobie radzisz we wnętrzu naszego wielorybka. W ogóle się tak zastanawiam, czy jesteśmy we wnętrzu wieloryba, czy nie. Kurczę, nie wiem, ale dobra, dobra, szybciej. Szybciej, szybciej, bo zaraz nam zabraknie powietrza. Widzę światło, widzę światło. Do światła słonecznego. Jest. Och. Widzisz dziewczynka za mną, czy nie? No wychodź, halo, no. Okej, mamy zapis. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. To cześć!